We visited already the red dots that you can see here, czyli widzieliśmy już tam, gdzie te czerwone kropeczki są, te miejsca. Now slowly and steady it's getting time to discover what is behind that fog. So let's explore the Bestwig Waterfall. Teraz zacznijmy odwiedzać wodospad w Bestwigu. Let's explore the mystery, let's explore the history with SpelareTV and Rodents on Road. A waymarker! Oznaczenie drogi. And you remember the road until here in the previous video was for sure pretty hard. Just search Bestwig SpelareTV, then you will find it. No jak pamiętacie, droga dotąd to była dosyć ciężka. Tylko wyszukajcie SpelareTV Bestwig i znajdziecie to. Here we have some additional info, but don't worry, I will come here anyways for sure back with my new camera. <laughs>
Jest jak wysokie, nie? Tam już zabije. Potem jeszcze.
For sure, <laughs> like my father up there is saying, be careful here.
Mamy szczęście, bo popadało trochę.
Falling down from there, this can end up badly.
Tam mogę zrobić, Kevin, do góry tu, Kevin. Tam, te skały.
Mogłeś tam na dół zejść pod mostem.
No przestań, nie, nie.
No co? Nie, nie, co tam?
Będzie mnie zabiło tam gdzieś.
Gdzie cię zabiło?
To są takie wysokie, piękne drzewa. O Jezu, on mówi, patrz tutaj to drzewo.
Ale tam te skały. Kevin.
Kevin.
Weź wasza. Tu do góry.
Ach nie, to nie idzie tam dojść, to już tam trochę za niebezpieczne.
It looks like you wouldn't be able to get there directly close to the waterfall.
Kevin. Zobacz, to tu. To jest to.
Tam od razu do wodospadu chyba nie idzie dojść.
Widziałeś, jak leci tam?
No, widzę, zobacz.
No. Krystyna. Tu stąd patrz, tam leci ta woda. Tu chodź do mnie.
Albo tu zobacz na kamerze, jak chcesz bliżej.
Widzisz? Widzisz tam?
Ach, ja teraz widzę.
No, tam już jest góra, tam już więcej nic nie ma.
O, to tamto.
Możesz tak zdjęcie zrobić. Zrób tak zdjęcie tu stąd. Przez te krzaki. Dobra. I to jest to zdjęcie, Kevin, zobacz.
And here we have the picture from the highest waterfall in Germany. Or I think in Europe. For sure, gorgeous hike here. You get a beautiful view and the waterfall as a reward with some calmness. Moim zdaniem naprawdę doskonalna wycieczka tutaj. Macie małą drogę, co można podejść, coś miłego do popatrzenia i ten wodospad jako nagrodę.
Najlepsze zdjęcie tam jest, no. Stąd tej. Tam.
No aber hier geht auch.
Tam nic nie widać.
No tu rosło, tylko nie teraz, tu rosło.
Tak to?
For the perfect picture, dla najlepsze zdjęcie, we don't have to get in danger here. <laughs> No nie musimy tutaj wejść w niebezpieczeństwo.
No to mam pół drogi, nie?
Das ist ja wirklich so. Schichten.
Tam ludzi było.
O, to ten dach siedziało pełno.
Coś tam jeszcze z boku też siedzieli.
Ja.
I dzieci były i wszystko. Urlopy tu robią.
No tak.
Jak ktoś to zje.
No i przerwę, wiesz?
Tam już są te parkingi tutaj. No. No to tam jest już wszystko, nie?
Ach, klepią głupoty tam. Słuchaj, co ci tam gada. Gdzie to może jest?
Każdy co inny lubi.
Zwolnięcie.
Tu zwolnięcie.
No tu ludzie zrobią.
Czemu?
No tu ja tak lubię.
Nie, lubią natury.
To otwarty jest to jest. To miasteczko takie. No i co? I tu przyjechali na przykład do miasteczka.
No dzieci z psami,
No z dziećmi, nie? Ja, na jeden dzień albo dwa.
Bała kępa für alles.
To już jest wolno, dozwolone.
No ja, to racja.
The people here at the camping ground have for sure the best life. Isn't it a great area for a camping? Moim zdaniem to te ludzie tutaj na kampingu to naprawdę mają najlepsze życie. <laughs> Znaczy nie jest to
Czy nie idziesz?
no, miłe miejsce. Mi się wydaje, że przyjemnie tutaj. Co wy na to? I think it's beautiful here. What do you think about it?
Sieht man gar nicht.
And this is for sure the village road where it's starting. Occasionally you meet friendly people here.
Rosną.
Co rośnie?
Jakby co, to jest ta ścieżka, no, od wioski, co prowadzi od razu do wodospadu.
No ten, te krzaki.
Można tutaj poznać miłych ludzi, nawet z Polski. <laughs>
Do emerytury się pani tak.
Od momentu wejścia do Unii od 2010 roku to wszystko idzie.
No dobrze, to jest bardzo dobrze.
Przyjdę do nich tu pracować, będę tego. Po niemiecku umiem, nie?
Nie wiem, gdzie ty chcesz.
Będę szefem tam, będę rządził tutaj.
To jest sprawiedliwe.
No, tam już coś jest.
Ja już nie muszę iść.
Now after a little bit with the horses, we go directly into a bar in that area.
Ja nie łapię, bo to jest problem.
Od razu teraz po tym, że zobaczymy sobie tutaj te koniki, to idziemy do baru tutaj w tej wiosce.
Przestań, Grzesiu. Nie przyjdzie, daj mu spokój.
Jeszcze mnie jabłko.
So let's go! <laughs>
Złapię tu.
Uważaj, jest otwarte, tu oni mogą wyjść. Jezu.
To oni wychodzą.
Sometimes, yeah, even I take a good German beer, but it has to be a good occasion. Otherwise, really, I don't like to drink. <laughs> No, nieraz to ja też raz się skuszę na piwo, ale to już naprawdę musi być dobra okazja, bo tak to nie możecie na mnie liczyć. <laughs>
O,
To jest to, nie?
No jo.
To kowboje, jo?
tak.
Tu jest
No tu mają różne
Patrz ten salon to, no zobacz.
Tu mają różne themen Felder. Może ten rok jest teraz western, a inny rok coś innego.
Salony, wszystko takie.
Tak bynajmniej mi się wydaje. And yeah, you see here Fort Fun. I think they have here different theme park topics, but I am not sure. This is really, yeah, maybe too much out of the window. For sure, this is Fort Fun at the Bestwig area. If you have been there already, then please write down in the comments. Jak już byliście tam raz, no to napiszcie chętnie w komentarzach. I widzicie już niestety odjeżdżamy z tym pięknym widokiem. You see, we are leaving with this beautiful view that we get here.
Miasteczko Bestwig, może i wodospad zobaczyć.
Kogo wyniki? Ja dopiero jutro idę do lekarza. Termin 15 dzisiaj.
Ale
Ludzie też tu ładnie mieszkają.
Słońce nie świeci, a tu świeci jak kupie.
A skąd wiedziałeś, że na tym może teraz też świeci?
Widać, że to jest ładne.
Siebie wszystko nagrywa.
<laughs>
This was for sure a very enjoyable trip. And there will be much, much more available here on Rodent on Road. In this case, stay tuned. And thanks for watching. Dziękuję za obejrzenie. Będzie o wiele więcej jeszcze filmów podobnych tutaj na Gryzion w drodze, Rodent on Road. Dziękuję za obejrzenie jeszcze raz. Thanks for watching.
Let's explore the mystery. Let's explore the history with SpelareTV and Rodents on Road.